Cześć wszystkim, dzisiaj poruszymy bardzo interesujący temat w świecie kryptowalut, mianowicie opowiem Wam, czym są altcoiny, o czym tak wiele się mówi. Oczywiście, jeśli chcesz wiedzieć więcej o kryptowalutach, zasubskrybuj mój kanał, polub to wideo i ustaw sobie dzwoneczek, aby mieć powiadomienia o kolejnych filmach. No to zaczynamy. Pierwsze pytanie, jakie w ogóle nachodzi nam na myśl, no to czym właściwie są te altcoiny? No jak sama nazwa sugeruje, altcoin, alt, czyli coś alternatywnego. No i tak właśnie jest i w tym przypadku, ponieważ mm, altcoiny są opisywane jako wszystkie inne kryptowaluty poza Bitcoinem. Bitcoinem, który jest główną kryptowalutą i który powstał jako pierwszy. No i Bitcoin, Bitcoin jako że jest jako pierwszą kryptowalutą, która powstała, stała się punktem odniesienia do wszystkich innych kryptowalut, które pojawiły się później po Bitcoinie. A w momencie, w którym nagrywam to wideo, jest już kilka tysięcy, nawet kilkanaście tysięcy różnych altcoinów, które mają różne zastosowania, no i różne technologie. Przykładowymi altcoinami może być na przykład Ethereum, którą jest, która jest drugą co do wielkości kryptowalutą na rynku, także o solidnych fundamentach. No i pomimo tego, że jest to druga kryptowaluta najważniejsza na świecie, to ona też trafia do worka altcoinów, no ponieważ jest, nie jest bitcoinem, jest inną kryptowalutą poza bitcoinem. Z popularniejszych kryptowalut możemy jeszcze wymienić Litecoina, X R P, Cardano, Monero i wiele, wiele innych. Ethereum na przykład wprowadziło koncepcję smart kontraktów, czyli umów, które wykonują się automatycznie, kiedy są spełnione określone warunki. I to właśnie otworzyło drzwi do świata zdecentralizowanych aplikacji znanych jako D-apps. I każdy altcoin ma swoją unikalną cechę, która go wyróżnia. No i jakby nie było, to altcoiny mają wiele różnych zastosowań. Niektóre z nich zostały stworzone z myślą o konkretnych sektorach, takich jak finanse, prywatność, infrastruktura sieci czy zasoby energetyczne nawet. Inne natomiast mają na celu poprawę pewnych aspektów Bitcoina, na przykład poprzez przyspieszenie sieci lub zmniejszenie opłat transakcyjnych za bezpośrednie transakcje lub też zwiększenie prywatności, ponieważ Bitcoin jako ten staruszek, no to już troszeczkę jest opóźniony technologicznie według tych nowych altcoinów, które wykorzystują dużo nowsze technologie. Jakby nie było, altcoiny działają na podobnej, niemalże identycznej zasadzie co Bitcoin. Używają technologii blockchain, która pozwala na zapisywanie transakcji w sposób zdecentralizowany i bezpieczny. No i wszystko to dzięki sieci komputerów, które utrzymują i weryfikują transakcje.
No i to, co różni altcoiny, to właśnie technologie i algorytmy, które właśnie są używane do osiągnięcia danych celów w danej kryptowalucie. Jeśli chodzi o inwestowanie w altcoiny, no to przede wszystkim musisz pamiętać, że choć one mają bardzo duży potencjał wzrostu, no to są także bardzo ryzykowne. No i przed podjęciem decyzji o zainwestowaniu w daną kryptowalutę powinieneś dokładnie zrozumieć, na czym polega dana kryptowaluta, jakie problemy rozwiązuje, jaki ma zespół, jakie są jej perspektywy. No i pamiętaj jednak, że rynek kryptowalut jest to niezwykle zmienny i nigdy nie powinieneś inwestować więcej, niż jesteś w stanie stracić. Ryzyka związane z altcoinami mogą obejmować na przykład zmienność ceny, brak regulacji, techniczne problemy z danym altcoinem, no lub potencjalne problemy z bezpieczeństwem. Ponadto niektóre kryptowaluty, szczególnie te mniejsze z małą kapitalizacją, no mogą okazać się oszustwami i to są skamowe coiny. I są one tworzone tylko po to, aby właśnie tylko twórcy tej kryptowaluty zarobili na niewiedzy inwestorów. No, czyli jest na przykład jakiś altcoin, który wychodzi na rynek, wszystko wygląda ładnie, pięknie, jest dobry marketing, ludzie kupują tą kryptowalutę, no a później twórcy tej kryptowaluty <laughs> zabierają worki pieniędzy, uciekają, kryptowaluta spada do zera i, i koniec jej istnienia. Czyli do altcoinów należy podchodzić z dużo większą ostrożnością niż do bitcoina. No i generalnie im dana kryptowaluta ma mniejszą kapitalizację, no tym jest większe ryzyko, że ona jest jakimś tam skamowym projektem i może z dnia na dzień zniknąć. Najlepsze projekty to są te od top jeden, czyli od bitcoina tak do top sto, czyli z tym największą kapitalizacją. No bo taka kryptowaluta raczej nie powinna upaść z dnia na dzień do zera. No ale jeżeli dobrze opracujemy sobie strategię inwestycyjną i mamy pewien plan, no to altcoiny mogą przynieść bardzo wiele korzyści. No jest kilka powodów, dla których warto w nie inwestować. Na przykład różnorodność kryptowalut. Altcoiny oferują szereg różnorodnych technologii i zastosowań, które mogą przyciągnąć wielu poważnych inwestorów. No i niektóre altcoiny, jak na przykład Ethereum, wprowadziły innowacyjne koncepcje, o czym mówiłem wcześniej, czyli smart kontrakty, które otworzyły właśnie drzwi dla zdecentralizowanych aplikacji finansów. Drugi powód to potencjalny zwrot z inwestycji. Niektóre altcoiny doświadczyły ogromnych wzrostów wartości w poprzednim cyklu, co przyniosło potężne zyski nawet początkującym inwestorom. No ale warto jednak pamiętać, że przeszłe wyniki nie gwarantują przyszłych rezultatów, czyli jeśli dana kryptowaluta wystrzeliła w poprzednim cyklu, no to nie musi też rakieta odlecieć w następnym cyklu, w następnej hossie. Kolejny powód to niska cena początkowa.
W porównaniu do Bitcoina wiele altcoinów ma stosunkowo niską cenę początkową, co sprawia, że są bardziej dostępne dla przeciętnego inwestora. Jeśli jakaś kryptowaluta kosztuje na przykład pół centa dolara lub dwa dolary, no to zdecydowanie psychologicznie jest łatwiej w nią wejść i łatwiej ją kupić niż na przykład bitcoina za dwadzieścia lub trzydzieści tysięcy dolarów. No i czwarty, ostatni powód to szanse na zdobycie dominacji na rynku. Niektóre altcoiny mają naprawdę ogromny potencjał, aby zdobyć znaczną część na całym rynku. No i jeżeli technologia w danej kryptowalucie okaże się być lepsza lub najlepsza, albo bardziej wartościowa od bitcoina, lub altcoin będzie wnosił jakąś wartość w życie, no to on może zgarnąć znaczną część rynku i wygenerować nawet kilkadziesiąt tysięcy procent w górę. Tak więc dziś wiesz już sporo o altcoinach. Jeśli chcesz wiedzieć jeszcze więcej, jak wyszukiwać najlepsze altcoiny i w co inwestować, no to zasubskrybuj mój kanał, polub to wideo i słyszymy się w kolejnym nagraniu.